Prasowej po meczu Elana Toruń Tur Turek. Przede wszystkim witam naszych gości, trener drużyny Tura, pan Rafał Pawlak, no i kapitan,
Moja to znowu też.
Zdzisław Sobota.
przepraszam bardzo, oczywiście, no i Marcin Wróbel, Elana Toruń. Na początek proszę trenera drużyny gości o kilka słów podsumowania.
Znam ten głos. No przede wszystkim cieszymy się, wygraliśmy. Wygraliśmy po dwóch porażkach, już były minorowe nastroje w naszej drużynie i, i przyjeżdżaliśmy tutaj z myślą o punkcie. Wiadomo rzecz, w takich, w takich meczach, gdzie, gdzie drużyny w zasadzie o podobnym potencjale się spotykają, zazwyczaj gra się na remis, czy, czy no chce się grać o zwycięstwo, zazwyczaj kończy się remisem. Ale myślę, że kondycyjnie czy, czy fizycznie żeśmy wytrzymali lepiej od, od drużyny gospodarzy, dlatego myślę, że, że to było główną, głównym powodem naszego, naszej wygranej. To do, na dodatek mieliśmy dzisiaj naprawdę dobrego zawodnika, strzelca tych trzech bramek. Łukasz Staraj napracował się od samego początku w niezłym stylu. Jako jedyny napastnik tam robił do, dużo zamętu, dużo szumu. Wtedy, kiedy drużyna gości, drużyna gospodarzy straciła więcej sił, on pokazał, że, że potrafi strzelać gole.
Dziękuję bardzo, przepraszam za tę pomyłkę, ale po tych ostatnich minutach długo będę wchodzi pewnie jeszcze do
Nie ma sprawy.
Dzięki, dzięki.
siebie. Nie tylko ja, Marcin, bo chyba ciężko coś po takim meczu powiedzieć.
Myślę, że do utraty pierwszej bramki, a yy, i również zmian, które zostały dokonane pod wpływem jakichś kontuzji, urazów. Gra wyglądała później jak wyglądała. To są dosyć ważni zawodnicy w naszych szeregach, a zmiennicy pokazali, że jeszcze muszą trochę poczekać na, na grę w tym zespole, bo yy, dosyć słabo to wyglądało i to mi się wydaje, że te zmiany były konsekwencją takiej gry, a nie innej. Yy, ogólnie wygląda gra tak jak wygląda, z meczu na mecz yy, coraz słabiej nam to idzie. Yy, jeżeli chodzi o kadrę zespołu, to również wygląda to bardzo źle, bo z meczu na mecz jak nie jeden, to dwóch, trzech zawodników wypada i po dzisiejszym meczu kolejnych dwóch wypadnie, także z Chojniczanką chyba tylko w jedenastu nas zostanie, może nie wiem, Sosiński na ławce. Także myślę, że dosyć cienko to wygląda i sportowo, i organizacyjnie.
Dziękuję, Marcin. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to bardzo proszę.
Marcin, w sobotę gramy z Chojnicami. No już grali tu liderzy punktów, że tak powiem, kompletu punktów nie wywieźli. Czego się możemy spodziewać w sobotę właśnie z Chojniczanką, która tam się bije już o zaplecze, nie Ekstraklasy.
Tak jak w każdym meczu my wychodzimy na sto procent, trzeba grać i dzisiaj do tej osiemdziesiątej czwartej minuty pokazaliśmy, że, że można przynajmniej nie stracić bramki. I mówię, gdyby nie te zmiany czy jakieś urazy, myślę, że byśmy dowieźli ten wynik remisowy do, do, do ostatniego gwizdka. A wiadomo, że zespoły takie jak Chojniczanka z góry tabeli zawsze powodują, że, że każdy chce się wzbić na, na wyżyny swoich umiejętności. Myślę, że mimo to, że zostało nas tak mało, to staramy się zagrać jak najlepiej.
Jeżeli